Mówi się, że dobre lekarstwo musi być gorzkie i czasami rzeczywiście jest w tym sporo prawdy, że lekarstwa, które podajemy, zwłaszcza dzieciom, nie przechodzą mi tak łatwo przez gardło. Czasami po prostu nie chcą przełknąć danego leku, syropu albo tabletki. Czasami tabletka jest po prostu za duża też dla małego dziecka. No i mamy pomysł, jak opanować ten problem z pomocą naszego gościa, Marcin Korczyk, farmaceuta znany w sieci jako Pan Tabletka.
Dzień dobry, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Zacznijmy od tego, czy możemy znaleźć jakieś sposoby na to, żeby podać dziecku gorzkie lekarstwo.
Tak.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzieńdobry.tvn.pl.
No w kontekście maluchów to jest szczególnie ważne, bo oni zwykle mają zawiesiny. Zawiesiny to są proszki, to jest sproszkowane lekarstwa zawieszone w jakimś gęstym syropie, gęstym nośniku, który teoretycznie powinien ten smak gorzki, nieprzyjemny łagodzić. Część maluchów czasami musi otrzymać rozsypaną kapsułkę. Tym zajmujemy się też w aptece i czasami w aptece rozsypujemy kapsułki z dawek dla dorosłych, mieszając je z laktozą czy z glukozą w specjalnych opłatkach i porcjując, tak żeby można było podać maluszkowi. No i tutaj oczywiście wszystko zależy od wieku dziecka, od smaku, od takiej tolerancji. Jest kilka trików, które pozwalają przemycać te niesmaczne lekarstwa albo zrobić rzeczy, żeby po prostu było chociaż troszkę smaczniej.
Może syrop malinowy.
Marcinie, ale zawsze słyszymy, że nie możemy mieszać leków z różnymi rzeczami, bo to może być niebezpieczne, więc musimy wiedzieć, z czym na pewno.
Chyba że możemy.
I to z jednej strony jest mit, a z drugiej strony taka słuszna obawa, bo wiele lekarstw faktycznie można połączyć z jedzeniem albo z lekarstwami. Co więcej, na przykład wiele niesmacznych antybiotyków w zawiesinie. Teraz mamy sezon na infekcje, wiele maluchów stosuje, one są w smaku są okropne, naprawdę. I podać to maluszkowi jest bardzo ciężko. Jest kilka takich zasad. Żeby właśnie po pierwsze sprawdzić, czy dany preparat można mieszać z jedzeniem. I wiele można. Co więcej, wiele tych antybiotyków dużo lepiej się przyswaja, maluszki ani się nie wymiotują tym, nie mają jakiejś niestrawności, nie ma bólu brzuszka, jeśli podamy lek po jedzeniu.
Mhm.
Jest taki mit, że jeśli coś damy na czczo, to będzie na pewno lepiej i to nie zawsze jest prawda.
Okej, to przejdźmy do tej zawiesiny konkretnej. To jest jakiś tam lek, załóżmy antybiotyk. Czy można na przykład w najprostszy sposób rozrobić to z czymś słodkim typu syrop aroniowy, syrop malinowy?
Tak.
Miód
Wyszedłbym z tego, że bardzo często wystarczy mocne schłodzenie tego syropu.
Aha.
Jeśli schłodzimy daną mieszankę i podamy ją strzykawką, często są specjalne strzykawki z dozownikiem, one pozwalają lepiej podać z taką obciętą końcówką jeszcze.
Mhm.
Celujemy zawsze w bok policzka i podając nie na język i nie prosto
nie na język,
Do gardła.
w krtań, tak.
do gardła.
Dlatego, że wtedy maluszek to przełyka, to omija język. Schłodzony, takim trikiem jest podanie małej kostki lodu wcześniej maluszkowi.
Dorośli znają ten trik.
Tak, to się sprawdza bardzo podobnie tutaj i tutaj. Jeśli rozgryziemy tą kosteczkę lodu, Język jakby jest znieczulony i często ten antybiotyk wejdzie łatwiej.
I bok policzka to jest to miejsce.
I w bok policzka to jest bardzo ważne, czy podajemy właśnie te zawiesiny, czy będziemy podawać tran, czy olej z czarnuszki w formie tych zawiesin sokiem cytryny i sokiem z malin, ale to za chwilkę. No i teraz tak, z czym to mieszać? Na pewno nie mieszać na przykład w całej objętości butli mleka. Jeśli maluch jeszcze jest na mleczku, no to zawsze wydzielamy dawkę antybiotyku konkretną, tyle ile trzeba podać, no powiedzmy 5 ml. Ważne, żebyśmy tą porcję mieli tutaj i ją mieszamy w, no na przykład albo w tej strzykawce, albo w oddzielnym pojemniczku. Bardzo ciekawym sposobem jest wykorzystanie musu jabłkowego. Mus jabłkowy jest gęsty, jest słodki, jest kwaśny jednocześnie i podając w ten sposób, albo robiąc z tego taką zawiesinę i teraz podając to na przykład tą strzykawką, albo robiąc takie tunelowe podawanie, czyli
Troszkę musu.
najpierw troszkę musu, on zasmarowuje język, później odrobinę z drugiej strzykawki tego antybiotyku czy leku na gorączkę i później kolejna porcja. Każde dziecko inny sposób. Wiadomo, że podanie leku, kiedy on musi być podany, jest ważne, żeby maluszek dostał kurację. No, tym się zajmujemy, tak.
Marcinie, dzisiaj żyjemy w takich czasach, gdzie jest sporo zamienników leków, ale też różne są formy ich podania. To może być zastrzyk w tej nieprzyjemnej formie, może to być doustne, to może być czopek, to może być tabletka. Rozumiem, że wiele leków ma swoje zamienniki.
Tak.
Idąc do apteki możemy zapytać farmaceuty, czy można ewentualnie dla dziecka coś innego znaleźć.
Oczywiście. I tutaj takim to, że są różne smaki, to jest jedna rzecz i w kontekście dziecka to jest bardzo ważne. Też wiele osób dorosłych ma problem z połykaniem tabletek. No powiedzcie sami, te tabletki
Bo są wielkie.
Dużych
są wielkie, też wiele osób ma po prostu, to jest takie tabu, z którym my się spotykamy w aptece, że często boją się powiedzieć na wizycie u lekarza, że nie potrafią połknąć tabletek. Po prostu tak mają, wiele osób tak ma. I wtedy da się albo wybrać formulację dla dzieci. Są też tabletki często rozpuszczalne na języku, także kładziemy albo na łyżce wody, albo na języku i ta tabletka dosłownie jakby się rozpuszcza. I to jest bardzo wygodne. Na przykład zamienniki dla wielu rodziców dobrym takim tipem będzie to, że są paracetamol albo ibuprofen w formie saszetek takich do wysypania na język. One smakują jak takie popularne dawniej waniliowe proszki, oranżatki, bo ten gorzki smak jest tam powleczony specjalną formulacją.
orężatki. Marcin, ja też mam pytanie.
O, jedna rzecz. To proszę pani przodem.
Chciałam cię zapytać o to, bo czasami się posługujemy tym, że tabletkę zgnieciemy na proszek i podamy na przykład z odrobiną wody, a z kapsułek, w których jest zawartość, wysypujemy tę zawartość na łyżeczkę i podajemy dziecku.
Mhm, tak. Mhm.
Nie zawsze to jest dobre, bo często te osłonki mają
No właśnie. Znaczenie.
Tak.
opóźnić uwalnianie leku, prawda?
Tak, masz rację. One wszystkie wyglądają bardzo podobnie, te kapsułki jak sobie położę i tutaj trzeba się wczytać. Bardzo dobrze byłoby zapytać farmaceutę w aptece, bo oni się na tym znają po prostu. I tak, część kapsułek ma za zadanie na przykład przy probiotykach osłonić wnętrze leku, wnętrze kapsułki przed działaniem kwasów żołądkowych. Czyli jeśli my pozbawimy ten lek kapsułki i podamy go sobie w takiej czy innej formie, mieszając z sokiem, no to ten lek może ulec zniszczeniu i nie będzie skuteczności terapeutycznej.
Ale bardzo wiele tabletek, nawet jeśli wyglądają kolorowo, to są tylko takie wizualne aspekty i można je zgnieść, można je podzielić. Najlepiej, jeśli producent przewidział dzielenie, wtedy dzielimy. Jeśli są takie maszynki, takie gilotynki, nazywamy to gilotyną do podziału tabletek.
Są specjalne maszynki do dzielenia tabletek, prawda? Takie katery. Tak.
One pozwalają, mają jakby taką twardą żyletkę w plastikowym pudełeczku i ten lek się rozchodzi na kawałeczki. Tak.
Z czym na pewno nie możemy leków podawać? Mówi się często o soku grejpfrutowym, który jest dosyć agresywny.
Tak. Mhm. Tutaj chodzi o to, że są substancje w produktach takich spożywczych, które zmieniają jakby tempo pracy różnych enzymów, które też mają wpływ na metabolizm leków, czyli jakieś antybiotyki, leki przeciwdepresyjne mogą działać mocniej albo słabiej, jeśli połączymy je z danym jedzeniem. Najlepiej po prostu zapijać chłodną wodą przygotowaną. I to jest coś, co według mnie rozwiązuje ten temat zwykle.
A czy wciśnięcie, no załóżmy, że to jest tam ta nasza tabletka, którą musimy podać dziecku, wciśnięcie tego w kawałek słodycza, cukierka i próba wyserwowania tego dziecku w ten sposób ma
Mhm.
Oszustwo.
sens, czy nie?
To jest twarde, będzie różnica, może być ciężko. Moje maluchy nie dałyby się na to oszukać.
Okej.
To trzeba by właśnie albo rozgnieść i wymieszać z tym musem jabłkowym. Próbować czasami można robić zawiesiny, tak jak na przykład olej z czarnuszki czy tran, bardzo popularne, wartościowe składniki. Przygotowujemy w formie takich shotów, jakby mieszamy sok malinowy, sok z czarnego bzu.
Żeby wygubić ten aromat oleju.
Robimy po prostu winegret, czyli łączymy sok z cytryny wyciśnięty z kwaśnym, słodkim sokiem i z tego, zobaczcie, nie wiem, czy będzie widać, to jest rozdzielone.
Widać, tak.
Widzimy.
Spróbujemy to sobie wytrząsnąć i zrobimy po prostu winegret, tylko albo z tranem, albo z czarnuszką, albo z jednym i drugim.
Jak robisz, pomieszać.
I to jest znacznie, znacznie smaczniejsze. Nie powiem wam, że całkiem smaczne, bo ta czarnuszka ma swój smak, czy tran, ale zobaczcie, tutaj się nam ta
Łatwiej.
I jedna rzecz ważna chyba, o której powinniśmy wspomnieć, że jak podajemy to dzieciom, nie odchylamy im główki, bo może dojść do zakrztuszenia, prawda?
mikstura zemulgowała pięknie. Najłatwiej, żeby to wszystko przebiegało naturalnie, dobrze jest nie oszukiwać dziecka, tylko powiedzieć mu, że to będzie niesmaczne, musimy to podać, dlatego że to, to, to i to.
Bez przymusu.
Tutaj jest taka luka wiedzy, którą często sam u siebie jako u rodzica widzę, że my o tym wszystkim wiemy, ale jeśli mamy 2, 3, 4-latka, jeśli przygotujemy go na to, że to będzie niesmaczne, ale bierzemy to lekarstwo po to, żeby za 3 dni wrócić do przedszkola, żeby pojechać do dziadków, żeby pójść na basen, to maluchy sobie to układają w głowie, więc takim dużym szacunkiem trzeba podejść do maluchów, wyjaśnić im to wszystko, tak jakbyśmy tłumaczyli po prostu dziecku wszystko od podstaw, bo oni nie mają pojęcia, dlaczego nagle mają zjeść coś niesmacznego. To jest bardzo ważne.
Jaką ilością płynów powinniśmy popijać leki?
Zawsze popijać, to jest bardzo ważne. To zmniejsza ryzyko podrażnień żołądka, podrażnień błony śluzowej. Też wiele leków lepiej się będzie po prostu rozpuszczało, tak? Pół szklanki letniej przygotowanej wody drobnymi łykami. Dobrze jest doczytać, czy lek przechowujemy w lodówce, czy przechowujemy go w normalnej temperaturze, czy go można łączyć z jedzeniem. Wiele leków można normalnie łączyć z jedzeniem. Czy tak jak te mikstury wokół naturalnych sposobów, czy to z tranem, czy z czarnuszką krążą takie, że a to na pewno musi być na czczo, o wschodzie słońca, czy przy pełni. Lepiej jest takie intensywne produkty po jedzeniu, po posiłku, wtedy są zawsze lepiej tolerowane.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry.tvn.pl.